Witajcie, z tej strony KomZuPlayer, a to jest kolejny odcinek z mojej serii Minecraft według KomZuPlayersa. Tak, jak zdążyliście już zobaczyć, mam enchanty. Tak, mam enchanty, mam enchanty, jestem super. No a skąd mam te enchanty? Po prostu podróżowałem sobie, nie są absolutnie z tego, co tam widzicie, to jest rozkopane, nie są z tego. Yy, tak, te enchanty są z moich podróży i tak dalej. Oczywiście mam też żelazne rzeczy. Aha, stół do enchantingu mi się gdzieś po drodze zgubił. Tak więc nie jest zbyt fajnie. A teraz już jest wieczór, tak więc idę spać. O, enchanty jest na ochronę cztery, oddychanie trzy, ym, ochrona przed wybuchem cztery i powolne opadanie cztery. Tak. I tutaj mamy też enchant łuk na nieskończoność jeden. Yy, zwykły łuk, trochę strzał. No, żelazne rzeczy. No. I zapasowo zbroję. Tak więc, no jest całkiem fajnie. A teraz poskaczemy sobie trochę. I tutaj tak to kopałem. Mało tego nakopałem, co prawda, no ale trochę. Kobla z tego poszło. Około dwudziestu. Chyba teraz jest w skrzyni. No ale dobra, nie będę tego sprawdzał. Tylko po prostu idę spać. Aha. Informacje dotyczące mojego kanału to jest tak. Co najmniej dwa filmiki będą wrzucane na tydzień, jeżeli mi się uda. Yy, no. I czekajcie, mam na pokojowy, tak, bo Enderman mnie atakował. I zobaczcie, jaki mam level. To wszystko jest z potworów, naprawdę. Ale potem jak mnie Enderman zaatakował, to normalnie było. Miałem jedno serduszko. No i mnie prawie, że zabił. Tam jest las. Fajna okolica, tutaj są góry. No, ogólnie jest to wszystko fajnie. I tam dalej gdzieś zostawiłem tu do enchantingu, tam też jest gdzieś dalej las, no ale nie chce mi się go szukać. Mm. No i tutaj to jeszcze narobiłem trochę, bo jak tak biegłem sobie, bo próbowałem już teraz nakręcić, no to tutaj wpadłem na to i zniszczyłem trochę tutaj ten teren koblem. <clears throat> No ale nic się nie stało.
O, oczywiście tutaj też mam takie fajne wejście, tylko trzeba trochę skopać tego. Tutaj jeszcze nie wchodziłem. Szczyt. I to jest mój domek, którym, którym się zajmiemy chyba w następnym odcinku. Mm, no tak. W każdym razie tutaj też dobrze, tam jest tam. Bajorko jest tam zawał też, jak zauważyliście już pewnie. No bo to jest wszystko takie fajne tutaj, że znalazłem to jak szedłem, żeby znaleźć mnie ten na domek. Tak, przepraszam was za to, no ale po prostu dyrcik, dyrcik. Dobrze, naprawdę tutaj jest fajne miejsce, znalazłem sobie na domek. O... Bum. Hm, nic nie straciłem, bo mam powolne opadanie. E, e, e. Dobra, wchodzimy dalej. Chodzimy. I schodzimy. Powoli sobie. Uff. Jeszcze raz. Muszę to przećwiczyć, żeby, żeby nie ten, nie spadać tak bez sensu. Tylko schodzić ostrożnie, znajdywać drogę do schodzenia ostrożnie. No, udało się. Ech. Idziemy jeszcze raz, teraz inną drogą spróbujemy. Też mam nadzieję, że się uda. Aha, no i teraz tak. Yy, jeszcze tutaj nie wiem, co zrobię. Ach, nie wiem teraz, co będę robił. Co najwyżej wam puszczę jakąś tutaj muzyczeczkę. Nie wiem. Albo nie. No dobra. Trzeba zjeść. Tak więc jemy. Jestem najedzony. Może wam puszczę muzykę. I wam tego nie przyspieszę. Tylko po prostu będziecie widzieć to, co ja tu robię, bo to nie będzie nic ciekawego, ale nie. Już zaraz to będziemy kończyć. No więc nie. Jak widzicie, to mam świnki. No. I tyle jak na razie. Mam nadzieję, że obejrzeliście. Mm.
Dwa filmiki, dwa materiały, które rzuciłem jeszcze w tym tygodniu. Jeżeli ten wrzucę jeszcze, jeszcze w tym tygodniu, no to będzie trzeci na ten tydzień. No i będzie spełni-, i tak już spełnia minimalne wymogi ten tydzień, no ale będzie trzy, jak to jeszcze wrzucę, jeżeli mi się uda. Tam mam świnki. Tutaj w ogóle jest taka fajna jakby dolinka. Widzicie? I wodospad. Wodospad numer jeden. Wodospad numer dwa. I wodospad numer trzy. To jest bardzo dużo wodospadów. W każdym razie, a tam dalej, tam dalej jest, yy, mm, są takie skaliste góry dyrtowe, skaliste, nie wiem jak to określić. W każdym razie jest tam dyrt i skała. Tak jak na tej górze, ale nie są tak piękne jak te. Ta góra, na której mam domek, bo ta jest naprawdę piękna. Ta góra jest naprawdę piękna. O, muzyczka, muzyczka z Minecrafta się uruchomiła. Tak, jakoś mnie natchnęło do tej muzyczki, bo jest fajna. No i tyle. Jest po prostu fajna. O, tutaj jest dziura, której wcześniej nie widziałem. No dobra. O! I właśnie do niej wpadłem. Muszę się jakoś wydostać, bo zaraz będzie wieczór. Ach, też trochę zanieczyszczę ten teren. Znaczy nie zanieczyszczę. Muszę zostawić jakiś ślad też, żeby mm, było widać, że tutaj coś jest. Ale się podgłośniła ta muzyczka. Ej, jeden dirt. Dirt. No i tyle. Mm. No i tutaj są kwiatuszki. Wszystko. To chyba wszystko też, co chciałem wam powiedzieć. Tylko ściszymy sobie muzykę. Wszystko, co chciałem wam powiedzieć. Ale może jeszcze coś powiem, że tutaj mamy takie fajne widoczki z tego. Takie fajne widoczki. O, ja nie wiedziałem, że tam jest jeszcze las. Chyba że to są bagna. No bagna. Dobra. Fajne to jest wszystko. Tutaj mi się wygenerowało taka dziurka do patrzenia. Południe.
Ale nastawiałem tych pochodni. No i może już będziemy powoli kończyć. Tak więc to był KomZuPlayer. Pozdrawiam Was. Do zobaczenia. Cześć. I pa!